Krasnowice. Tu mieszka GPlay. Pewnego dnia odkrywa miecz, który potrafi odbierać serca graczom i dawać je innym. Nasz bohater postanawia otworzyć swój własny biznes i sprzedawać serduszka. Zobacz jego przygodę i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to 5000 kciuków. Mam nadzieję, że dacie radę i serdecznie zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Yo, siemano, z tej strony GPlay, witam was w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj stało się coś bardzo dziwnego. Otóż jak widzicie, mam tylko 3 serduszka i nie wiem, czy ktoś mi je podkradł, czy co się stało. W ogóle Gplayka, słuchajcie, już poszła do pracy i nie mam zielonego pojęcia, co robić. Przecież jak ja bym skoczył teraz z jakiejś nawet niezbyt wysokiej wysokości, na przykład tutaj na dół, to mógłbym, słuchajcie, normalnie połamać sobie wszystkie nogi i nie wiem, czy w ogóle te 3 serduszka by mi starczyły, dlatego będę musiał być bardzo ostrożny i dowiedzieć, co się dzieje.
Cześć GPlay!
Siemanko, Lumi, słuchaj, proszę cię, nie troluj mnie tylko, bo ja mam w ogóle 3 serduszka.
Cześć GPlay! Słuchaj!
Dzisiaj nie wiem, co się dzieje, obudziłem się i nie mam praktycznie życia.
Ty, to chociaż dobrze masz 3 serduszka, a ja mam tylko jedno, rozumiesz?
Serio?
To jest po prostu tragedia. Tak, no, tylko że ja wiem dlaczego tak się w ogóle stało. Chcesz wiedzieć dlaczego?
No słuchaj, może się spytamy widzów. Widzowie, chcecie dowiedzieć się, dlaczego mamy z Lumi tak mało życia?
Dobra.
To zostawiajcie już teraz kciuki w górę, a zobaczymy, jak bardzo was to ciekawi. Możecie też wpadać do sklepu gplay.pl po super ciuchy i gadżety i oczywiście zostawić subika z dzwoneczkiem, ponieważ już niedługo będzie nas 2 miliony, także mega, mega dużo. A jakiś challenge kciuków w górę na dziś, Lumi? Masz jakiś pomysł?
No, 10 tysięcy niech będzie kciuków w górę.
No to 10 tysięcy, bardzo, bardzo dużo, ale może widzowie jakimś cudem dadzą radę. Także mów teraz w ogóle, jakim cudem my nie mamy tyle życia, ile powinniśmy mieć, Lumi.
Słuchaj, bo dowiedziałam się, że dzisiaj w nocy krążył złodziejaszek ludzkich po prostu serc. Został on już schwytany przez policję, więc siedzi pewnie w więzieniu i on miał taki specjalne, tak jakby narzędzie, przyrząd, które po prostu powodowało to, że zabierało się innym te serca, wiesz?
Czyli co, on nam zabrał te serduszka? Myślisz, że w nocy się zakradł i nam zabrał serca i teraz poszedł siedzieć?
Myślę, że tak. Myślę, że chodził po prostu po całej tutaj naszej miejscowości, więc nie wiem, może byśmy poszli na policję.
Słuchaj, Lumi, w ogóle możemy się umówić tak, gdybyśmy mieli ten przyrząd, to nawet ja bym ci jedno serduszko oddał, żebyś ty miała 2 serduszka i ja miał 2 serduszka.
Naprawdę? No bo ja mam tylko jedno, muszę bardzo być ostrożna.
Chodź.
Dobra, usiądę powoli. Na siebie po prostu wiesz co uważać.
Powolutku, słuchaj. Tak.
A dzisiaj na zmianie na policji jest taki bardzo bardzo taki ciężki, wiesz co, w sumie policjant z tego co słyszałam, więc myślę, że musimy się tutaj tak wspiąć do góry tymi drabinkami.
No. Dawaj, Lumi, masz jakieś bloki? Może ja bym tutaj się podsadził, później drabinkami ty byś na przykład do góry zrobiła drabinki, zrobimy tunel i od góry byśmy tam weszli, bo mamy bardzo mało życia, a tam widzę, że są policjanci i to nawet ich sporo tam jest.
A,
My nie mamy szans, dawaj bloki.
to słuchaj, bloki mam, proszę, proszę bloki.
Dobra, nie, ja chcę bloki, ty bierz tutaj drabinki i ustawiaj, słuchaj, teraz te drabinki przy tym bloku, okej?
Dobra.
A ja tu po prostu cię przeniosę.
Mam jeszcze łuk i strzały jak co.
Lumi, no to idealnie, bo widzę tutaj jednego gagatka, którego będziemy musieli właśnie pokonać, wykorzystując łuki strzały. Zróbmy sobie tutaj taką platformę i musimy, wiesz co, na dystans, bo tak naprawdę nie mamy szans teraz w pojedynkę z taką małą ilością.
Tu ci rzucam.
Dobra, dobra, dawaj, okej, ja mogę to zrobić, także panie policjancie, dzień doberek, witamy. Ej, patrz, jakaś kartka z niego.
Ty, no pięknie.
Jakaś kartka z niego dropnęła, także dawaj, ja robię tutaj, Lumi, podwójny mostek i teraz się dostaniemy tutaj i może znajdziemy to urządzenie, dzięki któremu można sobie wyciągnąć serce i przekazać innemu graczowi.
Dobra.
To jest niesamowite, widzowie.
No właśnie, dokładnie.
Ej, dobra, czekaj, mam coś, Lumi. Ej, mam jakąś dziwną kartkę z kodem. 8475. Tutaj jest jakiś kod zapisany, Lumi. Nie wiem, lepiej tylko się nie zbliżajmy na dół, żeby oni nas tutaj...
Nie, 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 nie wchodź tam, nie wchodź, bo zobaczą.
Tylko nie... O nie, nie, nie. Dobra, dobra, dobra. Dobra, to co, szukamy?
Ty, ale dziwne.
Tu...
Nie ma tego złodziejaszka serc.
W ogóle tutaj
Może przewieźli go gdzieś indziej na inną policję, już do więzienia takiego typowego.
pusto jest. Ej, czekaj, tutaj jest w ogóle jakaś skrzynka na kod, Lumi, może to to, czekaj.
Tutaj.
8, 4, 7, 5. Ej, mam takie dwa miecze, Lumi. Jeden dla ciebie, drugi dla mnie.
Dzięki.
I co, tym mieczem można sobie zabrać serduszko? Ej, Lumi, możemy się umówić tak, że spróbujemy ustawiać tutaj drabinki, można tu bezpiecznie zejść?
Tak.
Okej, dobra, tylko ostrożnie, ostrożnie, Lumi, żebyś się tutaj nie potknęła przypadkiem. Po drabince, powolutku. I słuchaj, ogólnie nie wiem, czy w ogóle wiesz co, ty mnie nie dziabniesz tym mieczem i mnie nie zabierzesz tych trzech serc, bo on ma w sumie atak damage'a 9, nie wiem, jak to za bardzo zrobić, wiesz co?
Dobra.
Jak tutaj mi serce wytniesz jakby, co? Dasz radę?
No dobra, to może spróbujemy, co?
No nie wiem, nie wiem, słuchaj, czy tym mieczem, bo ty mnie normalnie raz dziabniesz, to ja normalnie nie wiem, czy to przetrwam. Spróbuj.
Mam taki diamentowy jeszcze miecz, jakbyś chciał.
No nie no, ja mam ogólnie... Ty, zabrałaś mi, Lumi, ja teraz mam dwa serduszka w ogóle tylko. Wzięłaś mi to serce teraz? Zabrałaś?
No wzięłam, wzięłam, mam tutaj w rączce.
Czy już mi... Ja nie mogę, zanim się skapnąłem, to Lumi już mi wycięła normalnie to serce, Lumi, zagadałaś mnie. I co, weź teraz to aktywuj, weź sobie to serduszko.
Dobra.
O, był jakiś dziwny dźwięk.
Ty!
Masz teraz dwa serduszka?
Mam dwa. No, mam normalnie teraz dwa serduszka.
Słuchaj. No i świetnie, no to zobacz, to teraz ja mam dwa serduszka i ty masz dwa serduszka, mamy porówno, musimy zdobyć więcej serduszek, słuchaj, co najmniej 9.
To ja idę szukać więcej serduszek.
Dobra, ja też, musimy odzyskać swoje serduszka, nie wiem, gdzie one są, ja idę w tą stronę, Lumi, poszukać, ty idź swoją.
Ej, słuchajcie, mam tylko dwa serduszka. Nikt nie może się zbliżać nawet do mnie, nie wiem, na odległość 5 metrów, ponieważ będę się czuł, słuchajcie, zagrożony. Czy tutaj ktoś jest? Tutaj ktoś jest? Tu nikogo, słuchajcie, nie widzę. Ej, odejdź ode mnie! Odejdź ode mnie! Dobra, zwijam. Ej, uderzyłem go tym mieczykiem, ale nie wiem, czy z niego wypadło to serduszko, słuchajcie, czy nie. Nieważne, dobra, idziemy tędy, żeby tutaj nikt... O nie, o nie, wilk, słuchajcie, tam jest jakiś wilk, tam biegł.
No, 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 czas sobie tutaj wracać.
Pro! Ma serduszko, widziałem, miał w ręku.
Czas sobie po prostu wracać. Na, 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 tralala.
Idziemy go śledzić, słuchajcie. Może się zakradniemy. Po cichutku, powolutku.
Dobra, to buciki sobie tutaj w takim razie odstawię. Dobra, może sobie tu trochę usiądę, coś porobię. O, może tutaj ognisko sobie rozpalę w tym domku.
Dobra, pyrgniemy go, słuchajcie, zobaczymy, czy mu wypadnie serce. Uwaga, hop. Ej, dzień dobry, pro.
Ojejku, co jest?
O, dawaj to serduszko, dawaj to serduszko, nie zabrał mi. Dawaj serduszko normalnie.
Ej, co ty robisz? Co ty robisz?
O, mam miecz, dzięki któremu zabieram serduszka i następne, słuchajcie.
Co ty robisz ze mną takiego? Czemu mi zabierasz moje serduszka? Czemu zabierasz mi moje serce? Lepiej odejdź ode mnie.
Dawaj mi tutaj, ile masz serduszek?
Ej, ja już prawie nie mam serca, już prawie nie mam serca.
Ty pewnie masz dużo.
Mam tylko 4 serca.
Ty pewnie masz z 50 serduszek, tak?
Mam tylko 4 serca.
Ej, co?
Wychodź z mojego domu.
Co mnie pyrgasz? Ja mam tylko dwa serduszka, nie zbliżaj się do mnie, ja nie mogę. Dasz mi więcej, czy mi nie dasz?
Nie, nie dam ci więcej żadnych serc.
To sam sobie wezmę pyrg i pyrg.
Lepiej stąd idź. O nie.
Słuchaj, potrzebuję więcej, dawaj.
O nie, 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 nie. Nie podchodź lepiej do mnie. Nie podchodź lepiej do mnie.
No i dobra, tyle mam, tyle mi wystarczy. Na razie siemanko, bro, pozdrowionka. Ej, słuchajcie, ile mam tutaj serduszek? Ty tutaj też do mnie nie podchodź, ziomeczku. Patrzcie, ile mam serc. Teraz zobaczymy, czy to w ogóle działa. Także spróbujemy i bierzemy to serduszko. Ej, patrzcie, już mam 3, 4, już mam 4 serduszka, także nie jest tak źle. Ej, no powiem wam, że coraz lepiej mi idzie tak naprawdę. Może pójdziemy w sumie, słuchajcie, w stronę centrum miasta i zobaczymy właśnie jakichś gagatków. Tutaj ktoś, kto mógłby by... Ciekawe, czy w ogóle te serduszka też mają zwierzątka i jak mogę jakieś zwierzątko, na przykład jakąś świnkę, słuchajcie, jedno serduszko sobie na przykład zabrać, czy nie? Możemy to też przetestować.
Oddawaj pieniądze!
O nie!
Oddawaj pieniądze w tej chwili!
Jakie pieniądze? Ty stój, ja tutaj mogę ci zabrać zaraz wszystkie serduszka, patrz.
Oddawaj pieniądze! Ja mam kilo!
Pyk, pyk, pyk.
Tak. Ej, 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 co się dzieje? Co się dzieje? Czemu serduszka mi tutaj uciekają?
Wow, słuchajcie, ja nie mogę, ale on w ogóle słabiakiem był.
O!
Dwa razy go pyrgnąłem i normalnie już tylko jedno serduszko od niego zdobyłem, także mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ej, ja myślę, że w ogóle te serduszka byłyby dosyć dużo warte i w sumie z czasem można ich zdobyć coraz więcej. Wiecie co, ogólnie jestem ciekawy, jak tam w ogóle Lumi idzie, ile ona serduszek już zdobyła, czy już ma normalnie pełno.
O, GPlay!
Ty, akurat w ogóle o tobie gadałem, Lumi, słuchaj, jak tam idzie?
Tak? A słuchaj, no dobrze, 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 poczekaj, mam tu swoje kilofy.
Ile serduszek już masz?
Mam bardzo dużo ogólnie serduszek.
Ty, to dla mnie?
To dla mnie, Lumi?
Tak, tak.
Ty już sobie doładowałaś swoje serduszka w ogóle, czy jeszcze nie?
Tak, już jestem doładowana, doładowana.
Ty, to ja też normalnie sobie tu parę doładuję.
Jeszcze mi tutaj parę mi jeszcze zostało.
Ej, dobra, ja nie mogę.
Ogólnie możemy sprzedawać ogólnie te serca. Co ty o tym myślisz?
No słuchaj, świetny pomysł, możemy sprzedawać te serduszka i zrobić biznes. W ogóle, słuchaj, tylko...
To ja idę ogólnie po więcej, może jeszcze zaraz pójdę serc.
Ty, tu jest w ogóle jakiś lokal na sprzedaż, zobacz. Tu chyba kiedyś była kwiaciarnia, to tutaj moglibyśmy sprzedawać po prostu te serduszka.
Aha.
To ja tutaj urządzę ten sklep, przepraszam, jest tu ktoś?
No, tylko nikogo nie ma, to może ktoś niedługo przyjdzie. Dobra, to ja idę po więcej serc w takim razie.
Dobra. Ja nie mogę, jak Lumi dobrze idzie, słuchajcie, mi tak łatwo nie idzie z tymi serduszkami jak Lumi, ale dobra, zniszczymy tutaj te kwiatki, bo nie chcemy tu kwiaciarni. Od dzisiaj to jest sklep z serduszkami, możemy tu po prostu sprzedawać życia, dzięki czemu ktoś...
Ojej, przepraszam, przepraszam, dlaczego pan tutaj wszedł do sklepu?
O, dzień dobry, proszę pani, ja chciałbym kupić ten sklepik i mam dla pani propozycję nie do odrzucenia. Otóż będziemy tu sprzedawać serduszka, a ja za Ile pani ma w ogóle serduszek?
Tak.
Zostały pani skradzione, czy ma pani wszystkie?
No, skradzione, ja ogólnie wie pan co, no mam 4 serduszka, nie?
To proszę pani, ja mam dla pani propozycję do odrzucenia.
Tak.
Daję pani 3 serduszka dodatkowe. Może pani sobie je teraz doładować, będzie pani miała 7 i sprzedaje mi pani ten lokal w zamian za takie zdrówko.
No dobrze, bardzo chętnie, proszę bardzo, już mam doładowany lokal sprzedany, to w takim razie proszę pana, do widzenia.
Do widzenia! Ja nie mogę, słuchajcie, poszło prościej niż się da. Przecież serduszka to jest waluta tak naprawdę najsilniejsza i najmocniejsza tutaj na serwerze. Za tą walutę, za serduszka będzie można sobie kupić wszystko, co tylko się chce. Dobra, także robimy tu jakąś wystawę, żeby też nie za dużo było serduszek na wystawie, bo oczywiście możemy tu się spodziewać pewnie jakiejś kradzieży i tak dalej. O nie, doładowałem sobie serduszko, ej, nie da się włożyć tutaj do tej ramki, ponieważ jak się kliknie prawym przyciskiem myszy, to się doładowuje i zaraz będę mieć normalnie już całkowitą swoją ilość serduszek tutaj, ile się tylko da. Dobra, w ogóle Lumi, mam nadzieję, że też będzie nasz sklepik tutaj reklamowała. Tam w ogóle widziałem jakiegoś nubka, patrzcie, on chyba tutaj na policję się wkradał. Ej, panie Nubek, pan się na policję wkradał? Poważnie?
O nie, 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 ja tu chodzę, szukam po prostu swoich serc, pewnie ktoś mi ukradł i tak trochę średnio teraz ze mną.
A ile masz?
No ogólnie tylko jedno, kupiłbym.
Dobra, czekaj, wiesz co, bo ja tutaj zmieniam tabliczkę, to uważaj na siebie, bo słuchaj, jedno serduszko to mało bardzo w ogóle i możesz sobie coś zrobić.
No, ale nie wiem, gdzie dostać po prostu te serca.
Sprzedaż, żyć tanio, dobra.
<gasps> Naprawdę? O, to ja kupuję wszystkie, wszystkie kupuję, wszystkie kupuję.
To u nas mamy tutaj, jak widzisz, mamy tutaj sprzedaż żyć tanio, także chodź. A ile ty masz pieniędzy? Wszystkich nie kupisz, słuchaj.
300 zł, 300 zł.
Jedno takie... Wiesz co, bo jedno takie serduszko chciałem sprzedawać ogólnie za tysiaka, wiesz? No a tutaj wiesz co, bo jesteś pierwszym klientem, to za te 3 stówki dostaniesz jedno serduszko, no dobra, i drugie w gratisie, tylko pod jednym warunkiem.
A. Dzięki.
Musisz, słuchaj, polecać nasz sklepik. Możesz od razu je sobie doładować, to już będziesz mieć trzy życia.
Dobra.
Jak tam? Masz 3 już?
No, superowo, mam 3 życia, ale się cieszę.
To będę polecał innym w takim razie. Do widzenia.
No, do widzenia, do widzenia. Okej, słuchajcie, także pierwszy klient już za nami. Mam nadzieję, że przyprowadzi nam tu jakichś klientów. Słuchajcie, ja tutaj teraz do kasy mogę już płacić tutaj 3 stówki, także wpłacamy 3 stówki. No i tak naprawdę nie wiem właśnie, jak się będę jeszcze dzielił z Lumi tymi pieniążkami, pewnie pół na pół. Ile zarobimy, tyle po prostu się dzielimy. Ona zresztą...
GPlay, GPlay, jak tam idzie sprzedaż?
No mamy pierwszego klienta, Lumi, ale w takim tempie już mi zostało raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem tylko serduszek na sprzedaż.
To masz, ja tu jeszcze mam. Słuchaj, jest ogólnie taka sprawa.
Słuchaj, i tak potrzebujemy więcej. No, mów.
Jest taka sprawa, wiem po prostu, skąd brać serca.
Skąd?
Wiesz co, najlepiej brać je od złych po prostu bandytów.
Gdzie oni są?
Więc chodź, może tam pojedziemy. Chodź, może nie wiem, czy weźmiesz to auto, czy pobiegniemy tam, czy co robimy?
No dobra, to dawaj, autem jedziemy. Ja słuchaj, w ogóle już mam, nie wiem, tam z 7 serduszek tak na oko.
Dobra, to jedź.
Niedługo będę mieć już 9, może nawet sobie doładuję. Okej. I słuchaj, mam pełną ilość serduszek, tak jak miałem zanim, słuchaj, poszedłem spać.
Dobra. Prosto, tutaj, prosto, prosto, prosto.
Dobrze jadę?
I teraz w prawo, tak, i tu, tutaj.
Dobra, no, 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 no.
Wychodź stąd już, wychodź.
I co?
Wychodź, wychodź. Poczekaj, o, dobra.
Ty, ale tu jest policja!
No i słuchaj.
Radiowozy policyjne w ogóle.
Ale to musimy tak zrobić, żeby oni nie widzieli, bo policja ich już tak jakby schwytała. I wiesz co, od nich po prostu możemy jakby brać te serca.
No.
Ja mam tutaj jak coś swój mieczyk.
A, tutaj jest więzienie z bandziorami.
Widzisz?
Ty, to już wiem, Lumi, skąd ty tyle serduszek normalnie nabrałaś.
No.
Czekaj, to ja sobie zrobię w ogóle miejsce w ekwipunku, słuchaj.
No też.
Bo ja tak naprawdę tutaj mam pełno jakichś tulipanów i kwiatków, także muszę zrobić miejsce na...
O, dla mnie masz tulipanki i kwiatki?
No proszę, proszę, jeśli masz ochotę, to bierz, bo kupiliśmy razem, słuchaj, właśnie tą, wiesz co, kwiaciarnię, a te kwiatki to powyrzucałem.
Ja cię, ale super, dziękuję, dziękuję ci bardzo.
Dobra, także dawaj, idziemy tutaj, żeby tylko policja nas nie zobaczyła.
Dobra.
Oni tam są chyba zajęci, Lumi, także czekaj, podbudujemy się tutaj.
Chyba tak.
Cyk, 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 cyk. I tym mieczykiem teraz trzeba ich dziabnąć. Raz, ej, dobra, mam jednego. I co, dropią serduszka, Lumi? Widzisz gdzieś tutaj serduszka lecą z ich, oj, będziemy musieli tu podkopać.
No pewnie zaraz zaczną, pewnie zaraz zaczną.
Ty masz kilof? Masz kilof?
Tak, mam kilo.
Weź tu kilofem podkop. Ej, patrz, jest tutaj serduszko normalnie. Dawaj, dawaj, patrz normalnie, ile tam jest serduszek, Lumi.
Tak, mam już.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Ej, tutaj normalnie, nie tutaj, Lumi. Te kratki na dole zniszcz. Nie, nie wchodź, bo oni tu zaraz wszyscy wyjdą. Te kratki wystarczy, żebyś zniszczyła tutaj pierwszy poziom.
A, dobra.
O nie, o nie, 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 nie.
Ty, ile już mam serc, ja nie mogę.
Ile masz już?
Ojejku, poczekaj. Raz i dwa i trzy, czwarte, piąte, szóste, siódme, 7 na razie.
Patrz, czekaj, ja tutaj ich będę jeszcze, wiesz co, dziabał. Patrz. Normalnie tu będziemy mieli, wiesz co, zaraz pełno serc od tych bandziorów. Zobacz, ile tutaj tego jest.
10, 10 na razie.
Dobra, dobra, dawaj, Lumi, wykop w końcu dolną część krat tutaj, żebyśmy to mogli podnieść po prostu.
<gasps> Tu jeszcze.
Zobacz, bo ty rozkopałaś tu ziemię, oni tędy mogą wyjść. Czekaj, trzeba ich tutaj zwabić teraz, żeby stąd wyszli i tu zakopać. I teraz będzie można to podnieść. O, tutaj pod spodem. Dawaj tutaj wykop na dół ten blok. Tutaj, który ten. O nie, nie, tutaj jest dziura, czekaj, czekaj.
Dobra.
Hop, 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 hop. I tutaj będziemy musieli podejść i po prostu zebrać te serduszka jak najbliżej. O, tutaj właśnie. Oż wy, tacy jesteście cwani, no to chodźcie cwaniaki. Zaraz... O nie! Lumi, uciekamy!
Ja cię...
Uciekamy, sytuacja wymknęła się spod kontroli. Ja szybko sobie doładowuję serca. Dobra, mam, słuchajcie, patrzcie, ile mam serduszek. Wow, cały ekwipunek mi się uzbierał, ale wypuściliśmy tych bandziorów. Lumi, zwiewaj, bo tutaj zaraz normalnie policja może normalnie przyjść i będziemy mieli problemy, że wypuściliśmy bandziorów.
Uciekam, uciekam, GPlay, uciekam.
Co robimy? Co robimy? Uciekamy stąd?
Szybko, szybko, uciekamy po prostu teraz do nas.
Dobra, dobra, zwiewamy. Ja nie mogę, ja idę, słuchaj, z powrotem do sklepiku, idę rozkładać tutaj nasze serduszka i mam nadzieję, że wszystko dobrze się skończy.
Dobra, a ja idę gdzieś indziej szukać serc.
Dobra, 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 pa. Okej, słuchajcie, już teraz tutaj jednego pokonałem. Mamy już cały ekwipunek serduszek. Wiecie, co jest najlepsze? Że ja w ogóle mogę sobie je doładowywać tutaj. Dobra, już ten. I patrzcie, w ogóle my jesteśmy w stanie mieć nieograniczoną ilość serduszek. Mam już półtora paska i tak naprawdę bardzo dobrze wszystko się składa.
Dzień dobry, dzień dobry.
My musimy... Dzień dobry, witam.
Ja tutaj przyszłam, bo chciałabym kupić teraz serca, wie pan, tutaj dla naszych wszystkich.
A to chwilę, zaraz do pani przyjdę.
Dobrze, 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 dobrze.
Poczeka pani na komendzie. Okej, chwila, czekajcie, policja nie może wiedzieć, że ja po prostu zabrałem im ten mieczyk. Schowamy ten mieczyk tutaj i tak naprawdę policja nie może się skapnąć, jakim cudem my te serduszka zbieramy. Dobra, także co, bo właśnie mam taką propozycję. Tutaj u was jest dużo policjantów, a policjanci potrzebują mieć dużo życia.
Mhm.
I ja mogę wam jedno serduszko opylić za 1000 złotych. I jeśli chcecie, to możecie dla całej komendy kupić po prostu, nie wiem.
No dobrze. To my chcemy kupić tutaj dla całej komendy ogólnie serduszka.
Ile? Ile?
Wie pan co, tak za 30 tysięcy byśmy chcieli tych serduszek.
Czyli 30 serduszek. Oj, to chwila, bo nie wiem ile, tyle nie mam nawet.
To tutaj w gratisie jeszcze napiwek ogólnie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, raz, dwa, 13 mogę wam dać.
No dobra, dobra, niech będzie.
13. Wow, ile kasiory.
A mam jeszcze ogólnie takie pytanko, wie pan, co do pana.
Jakie?
Bo ogólnie, czy pan coś wie na temat, bo jest taki mieczyk właśnie do tych serc. A w ogóle jak pan bierze te serca?
Wie pani co, my mamy tutaj swoich dostawców i my bezpośrednio od tych dostawców sprzedajemy. My nie wiemy, skąd oni te serduszka biorą.
Mhm, no właśnie taki mieczyk jest poszukiwany, u nas był na komendzie i ktoś ukradł i teraz poszukujemy sprawcy.
A to nie wiem. Wie pani, bo jestem zajęty troszeczkę teraz, także do widzenia, do widzenia.
No, no dobrze, dobrze, do widzenia, dziękuję za zakupy.
O, ja cię kręcę, prawie, słuchajcie, się pani skapnęła, ale ile mamy kasiory, słuchajcie, same 500 i tu ponad stak 500 w ogóle, to jest przecież tyle kasy, że ja po prostu w to nie wierzę. Ej, no to jest najlepszy biznes, jaki tutaj moglibyśmy zrobić. Teraz biorę ten mieczyk i musimy więcej Ej, gdzie jest ten mieczyk? Ej, tutaj jest dziura w oknie. Czemu tutaj jest dziura w oknie? Czy ktoś ukradł mój mieczyk? Ej, halo, jest tu ktoś? O nie, słuchajcie, mam nadzieję, że Lumi ma jeszcze swój mieczyk. I tak naprawdę, o nie, muszę odzyskać go. Mam nadzieję, że Lumi nie zużyła. Lumi!
GPlay, mam bardzo, bardzo, ale to bardzo dużo serc.
Daj mi parę, daj mi parę i Lumi w ogóle zostaliśmy, mamy z jednej strony bardzo dużo pieniędzy, bo mieliśmy duże zlecenie od policji.
Ty, skąd tyle kasy?
Od policji normalnie mamy zlecenie, dobra, ale wiesz co, jest mały problem.
Ja cię. Chcesz jeszcze? Chcesz jeszcze serca?
No nie wiem, słuchaj, bo już mam dużo, ale dobra, daj. Wiesz co, jest mały problem, ponieważ właśnie zorientowałem się, że zostało skradzione moje serce. Znaczy mój mieczyk tutaj, dzięki któremu te serduszka mogę zdobywać.
No.
Ktoś mi je ukradł i zobacz, tu są nawet jakieś ślady.
O ja cię.
Myślisz, że w ogóle...
Faktycznie.
Kto mógł to zrobić, słuchaj? Kto wiedział w ogóle, że ja mam...
Nie wiem, ale musimy po prostu pójść za tymi śladami. Poczekaj, czekaj.
No.
Tutaj, o, drabinka w dół.
Musiałem zrobić jakieś dochodzenie, przecież to jest przesada.
Dobra.
Jakim cudem ktoś mógł ukraść moje ten...
Ty? A wiesz co?
No.
Dziwnie, bo te ślady się tak jakby tutaj już kończą. W ogóle obraz tu wisi?
Ty!
Dziwne to jest.
Zniszczyłem ten obraz Lumi, tu jest jakieś ukryte przejście. Myślisz, że ktoś to ukradł mój mieczyk tutaj, tędy szedł i tu się schował?
Co to?
Chwila. Ej, patrz, są serduszka!
No, mogło tak być.
Dostawa na ulicę Kamienną 3, czyli ktoś ukradł ten mieczyk, zabrał już parę serduszek, bierzemy je, słuchaj, zabieramy i poszedł zrobić tą dostawę na ulicę Kamienną 3.
No.
Ty, a Kamienna 3 to nie jest, gdzie były te bandziory, Lumi, w ogóle?
Ty, to jest to, to jest to.
Czyli jakiś bandzior mi zabrał ten mieczyk.
Ja cię kręcę. To wiesz co, to ty idź tam sam, a ja po prostu pójdę jeszcze po serca inne, dobra? Żeśmy mieli jeszcze więcej może.
Dobra, bo ja nawet nie mam już tego mieczyka, także nie mam szans, w ogóle już nie zdobędę tych serc, także ty zdobywaj, Lumi, i pilnuj naszego sklepu.
Dobra.
A ja idę, słuchajcie, na tą Kamienną 3, dowiem się, co tutaj się dzieje i jaki bandzior mi w ogóle, słuchajcie, bo teoretycznie wypuściliśmy tych bandziorów i oni, słuchajcie, wyszli z miasta, ale patrzcie, już zostali z powrotem chyba złapani przez policję i wszystko tutaj się z powrotem dobrze, dobrze skończyło. Siemanko, bandziorki, o, policja już was tu z powrotem zamknęła, ale któryś z was gdzieś mi tutaj normalnie ukradł mój mieczyk i muszę to po prostu odnaleźć i odzyskać. Dobra, policji już tutaj nie ma, słuchajcie. Rozejrzymy się, zobaczymy w ogóle, jak ten lokal wygląda. Tu mają kuchnię, jakieś ciasteczka wcinają, widać ciasta, dobrze zaopatrzona w ogóle kuchnia. Ale czy ktoś tutaj gdzieś jest? Ej, patrzcie.
Ha, ale mam dużo teraz tych serc i będę miał jeszcze, jeszcze więcej.
Patrzcie. To pewnie on.
Na razie wezmę sobie po prostu, odłożę ten mieczyk tu do środka.
Ukradł mój miecz. Mieczyk?
I jeszcze trochę tych serduszek sobie tutaj dołożę.
On tam go odkłada.
No i dobra, i nikt mi w takim razie tutaj nie podskoczy. Jestem najpotężniejszy teraz w całym mieście.
Dobra, Musimy się tam dostać, słuchajcie, ten mieczyk tam jest, możemy go odzyskać.
Karty sobie zaraz pogram.
Wiecie, co ja teraz robię? Chcę być najpotężniejszy normalnie, najpotężniejszym Minecraftowcem na świecie. Bierzemy, słuchajcie, doładowujemy sobie całą masę tych serduszek, bo tak naprawdę będę potrzebował dużo siły i energii na tego bandziora. Zobaczcie, mam teraz praktycznie 3 paski. Dobra, wykorzystujemy wszystkie te serduszka, żeby zdobyć ten mieczyk i będziemy mogli i tak więcej sobie dzięki temu mieczykowi zdobyć serduszek. Także teraz, słuchajcie, wybijam tutaj szybę, ponieważ tutaj zrobili kraty, a tu już nie zrobili. No bardzo mądre, inteligentne podejście. No ale nic, mam ponad 3 paski serduszek i tak naprawdę nikt nie ma teraz ze mną szans. To nie, łuk tutaj zgubiłem, także teraz po cichutku pójdziemy do tego miejsca, gdzie on tam schował, w tej skrzyni. Okej, nie ma go. Dobra, mamy tu jeszcze serduszka, które ukradł. Dobra, doładowujemy sobie te serduszka, widzowie, żebyśmy mieli ponad 4 paski serduszek. Okej, mega kozacko, mega kozacko. I już mam ponad 4 paski serduszek.
Ej, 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 a co ty tutaj robisz?
No dzień dobry, to ty mi zabrałeś, słuchaj, ten mieczyk.
Co ty tutaj robisz? Ej, ej, przestań. To jest mój miecz.
Przyłapałem cię na gorącym uczynku.
Proszę mi oddać w takim razie mój mieczyk.
Nie ma szans, słuchaj, ja cię teraz dziabnę, pęk i oddawaj od ciebie teraz zabiorę serduszka teraz tym mieczykiem.
Co? Ja jestem potężny, mam bardzo dużo serc. Mam... Nie, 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 proszę, nie zabieraj ode mnie tych serduszek.
A, mam cię. Ej, zabrałem, słuchajcie, jego serduszka, ale nie za wiele tutaj normalnie od niego pykło.
O!
Najprawdopodobniej on był na tyle chytry, że chciał wszystkie pewnie sprzedać, a nic sobie nie zostawił. Nieważne, słuchajcie widzowie, teraz muszę się stąd wydostać jak najszybciej i tak naprawdę wracamy do naszego sklepiku. Nikt nie może się zorientować, że ja mam właśnie tutaj ten mieczyk i nawet nie jest, słuchajcie, w jakimś dużym stopniu zużyty. Także będziemy mieli jeszcze dużo możliwości, żeby w ogóle tak naprawdę zdobywać te serduszka. Już mam ponad 4 normalnie paski. Idę teraz znaleźć Lumi, idziemy dalej handlować, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się widzowie, pa pa!